No i zobaczcie, jak to wygląda, widzicie? Zaraz wam pokażę bardziej. Patrzcie. I tu macie dziurkę, jeszcze nie jest dokładnie wypełniona. Tam już częściowo są. Wsypujemy oczywiście delikatnie, żeby, żeby nam się nie obsypały wewnątrz dziury, czyli piach, żeby po prostu nie popłynął. Tam ma być minimum te pięćdziesiąt centymetrów w środku. I zobaczcie, przyjdzie nam takie coś. O, widzicie? Także cała, wiadomo, po kamieniach wpływa nam woda i centralnie leci nam w te oto wywiercone dziurki. No i para wodna oczywiście się ulatnia, ale w mniejszym stopniu. Jeżeli nam paruje czy coś w tym stylu, już nie narusza nam tak konstrukcji drewnianej budynku. A odwiert robimy oczywiście, zobaczcie sobie oto taką, o, możemy sobie zwiększyć jakoś, możemy kupić dłuższą, możemy im dłuższe, tym lepiej, wiadomo, szybciej nam spłynie, nie? Ja posiadam taką, więc robię to oto taką otwornicą glebową tak zwaną, nie? Także widzicie, jak to wygląda. Mi się wydaje, że super pomysł, fajny patencik. No i zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Ale na pewno będzie na tip-top. Także taczuszka i lecimy dalej.